What you need, what you need, I got what you need, what you need, what you need, what you need.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Bloody Diamond. Jest to odcinek 13 z tego co pamiętam. Tak, 13? Tak, bo ostatnio 12 robiłem, to teraz na pewno musi być 13. Otóż podekspiłem zręczną, żeby ewoluowała w Drapiona. Tak. Bardzo przydatny Pokemon. No, ogólnie to zamiast już ziemnego to przybrał, znaczy zamiast typu robaczego przybrał typ mroczny. Jak widać nauczył się nasza Drapion, bo zręczna, bo to dziewczyna, ataku Poison Fang. Tak, bardzo taki pożyteczny atak, może tak powiem. Co więcej? Więcej w teamie nic się nie zmieniło. Ale zaraz to się okaże, jak wyjdziemy na drogę 32, 12, 112, 312, 212, o. Zobaczymy, jaki Pokemon tutaj będzie nam towarzyszył. Najpierw musimy tylko znaleźć. Mamy miód? Nie mamy miodu. Zagadajmy najpierw tutaj do tego. A, żeby walczyć z... Jak ona się nazywa? Fuck. Z Fantiną tutaj w Hearthstone City trzeba mieć odznakę z Pastorii. Walcz ze mną. A nie, ty tylko jesteś zwykłym policjantem. A ty zawalczysz? Chamsko. Kurna, kiedy nie chcę walczyć, to walczą, a kiedy chcę walczyć, to już nie. Denerwujące to, denerwujące. O, wy będziecie chcieli walczyć. Roselia. Zobaczymy, jakiego Pokemona tutaj złapiemy. Właśnie, mnie to też ciekawi. Critical Hit.
Latającego Pokemona ma to. Nie muszę się raczej czego obawiać. No, dobrze. Troszeczkę hajsu zyskaliśmy. O, zaraz złapiemy Pokemona. Po Pastorii niestety jeszcze nie będziemy mogli używać surfa. Najpierw trzeba zresztą znaleźć surfa. O, Sunny Day. Bardzo przydatny TM. Kurde. Dobra, trudno. Wrócimy kiedy indziej. Tutaj to już chyba Pastoria jest. Co to jest? O, Trophy Garden. Tutaj może złapiemy jakiegoś Pokemona. Staravia. Pokemon typu latającego. Bardzo dobry Pokemon zresztą. To też trzeba przyznać. Ale chyba nie mam takich ataków, żeby nie ściągnąć na ziemię. Chociaż Razor Leaf powinien... Razor Leafa nie mam. No kurczę. Muszę coś sprawdzić na internecie. Błąd jakiś wystąpił, gdyż na internecie pisało, że odznaka właśnie ceglana i odznaka moczarowa, którą dopiero teraz zdobędziemy w Pastorii, jest na poziom, że słuchałem się do poziomu 50. Nie jest efektywna, zdjęło na hita. Dobra. Lećmy sobie stąd. Tutaj może jakiegoś lepszego Pokemona złapiemy. Na serio! Roselia. To jest przedewolucja Roserade. Tak dla odmiany. Dobra, trudno. Lecimy do Pastorii. Tam jak zdobędziemy, to mam nadzieję, że Roselia będzie już się słuchała. Nie, dalej to są te same drogi, tak?
A szkoda. O, Pokemon Ranger. Dawno w ogóle się w tej serii nie biliśmy z Pokemon Rangerami. W anime były to Pokemony, które chroniły w Diamencie i Perle, w serii z Diamenta i Perły Pokemony. Bo jak pamiętacie, w pewnym momencie Pokemony zaczęły same atakować i zaczęły być takie złowrogie. I właśnie tam aż spotkał pierwszego Pokemon Rangera. Tak, bo wtedy był Steelix chyba, z tego co pamiętam. O właśnie, wystawmy zręczną do walki, zobaczymy jaką ma siłę. Dziwnie wygląda. Ale cóż. I właśnie wtedy właśnie Steelix był wkurzony po prostu i rozwalał wszystko dookoła. Tutaj może być problem, ale ryzykuję. Kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje. Haha, nie użyjesz. Nie, nie użył. Bardzo dobrze, bardzo. I tu kolejny Prinplup. Gold, chodź. Fajnie wygląda, naprawdę fajnie. Night Slash. Haha, wygraliśmy. Wygraliśmy. Ludicolo. Pokemon typu trzeciej generacji, Pokemon typu wodno-roślinnego. Ma bardzo... Jest możliwość, że może wystąpić u niego bardzo fajna, jakby to powiedzieć, umiejętność, że gdy zaatakuje się go atakiem typu wodnego, to on po prostu używa tak zwanego zbieraka wody i odnawia sobie życie. Natomiast Baltoy to jest Pokemon typu ziemno-psychicznego, z tego co pamiętam, drugiej generacji, ale nie jestem pewien. Ewoluuje w Claydola.
Jak zwykle się coś przycisnęło. Sprawdźmy, co tutaj jest. Ty walczysz? Nie. Nie chcę tutaj walczyć, dlatego tak pomijam tą wodę. O, tutaj z tego co widzę dużo będzie walk Pokemon. Geodude. Na serio przeciwko mnie. Fuck. Uff. A no tak, ma niski poziom, to nic raczej mi nie zrobi. Właśnie... Fuck, znowu to samo. Właśnie nienawidzę tego w tej serii Pokemonów, że jest straszna różnica między Pokemonami w trawie, a występujący, znaczy w trawie jak w trawie między u trenerów a u liderów sali. Bo jakbym chodził tutaj z 20 poziomami, to ja bym nawet w pierwszej sali ledwo co przeszedł pierwszą salę. Ale tu mniejsza z tym, naprawdę wielkie zróżnicowanie jest. Następną chyba serią Pokemonów, jaką będę nagrywać, to będzie akurat niespodzianka. Zrobię wam taką niespodziankę. Podpowiem, że piąta generacja będzie występowała, ale jakie to będą Pokemony, tego wam już nie powiem. Matko Boska, żeby chociaż miał jeszcze zróżnicowane Pokemony. No ja cały czas muszę używać innego ataku. Zobaczmy. O! O, Silverwind. Zaraz zobaczymy, co ten atak robi. O ja. No serio. Jeszcze wodne Pokemony ma. Ups, Water Pulse. Bardzo mocny atak, jak widać zresztą. Może właśnie ogłuszyć naszego Pokemona. Chyba zmienię Pokemona na Machosa.
O, Buizel. Bardzo mi się podoba. To jest jeden z niewielu Pokemonów czwartej generacji, który mi się naprawdę podoba. Jest to Pokemon typu wodnego, tylko wodnego, choć powinien według mnie być jeszcze Pokemonem typu walczącego. To mniejsza z tym. I nie wiem, co więcej powiedzieć. Dalej na tej samej drodze jestem. Właśnie nie lubię tego na bagnach, bo można często utknąć. I właśnie trzeba wtedy... O, Toxic też bardzo fajny atak. Patrzę, że dużo ataków tutaj fajnych można znaleźć. Kurde. Ach. Uff. O, Sandstorm. No. Muszę przyznać, że atak dobry. Ojej, walka. Nie, tylko nie to. Ja nie chcę walczyć. Luxio. Pokemon typu elektrycznego. Jego ewolucja, czyli Luxray, nabiera też typu mrocznego. Jest to właśnie, tak jak już powiedziałem, Pokemon elektryczny czwartej generacji. Gdy osobiście sam grałem w Pokemony Platinum, to właśnie złapałem sobie tego Pokemona i wytrenowałem. A co mi tam, zmienię Pokemona, Optyk niech wejdzie.
Rock Smash. Uuu. Nieładnie, nieładnie, ja ci powiem. Jak widać, to chyba ma słabą obronę, albo ja mam bardzo mocny atak. O, dildosy. Wiedziałem, że coś musi być. O, w Pastorii już jesteśmy. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo. Mnie się podoba. Mi się wydawało, że później się docierało do Pastorii, ale... Jakiego typu używa? A, wodnego. Ajajaj. Dobra. O, wejdźmy na safari. Z tego co pamiętam, to safari nie obejmuje. Znaczy, łapanie Pokemonów na safari nie obejmuje. Nie obejmują zasady Nuzlocke, z tego co pamiętam. Otwiera zęby jak ryba. Mamy jeszcze trochę czasu, to połapiemy sobie tutaj Pokemony. Nie to nie. Run. O, Meryl. Run. Bibarel. Run. No nie. O, Starly. Ale run. Ale fajny motyw. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Quagsire. Uuu, Psyduck. Nie chcę, ja szukam sobie Pokemona typu roślinnego jakiegoś. Ale chyba na bagnach nie znajdę, z tego co czuję. No, w powietrzu czuć, że nie znajdę.
W powietrzu aż zalatuje od tej informacji. O, i super repel. Nie no, na serio. Tutaj nie da się złapać jakiegoś roślinnego. Tutaj na Safari Zone. No i kontynuujemy. Może umówmy się tak, że wznowię nagrywanie, gdy znajdę Pokemona typu roślinnego. I oto się pojawił. Nie wierzę, nie wierzę. Przeszedłem chyba z dwa razy ścieżkę w tą i z powrotem i nie mogłem znaleźć żadnego. Zachodziłem w trawę zwykłą, nic. Ale wpadłem do bagna, to znalazłem Tropiusa. Pokemon trzeciej generacji, z tego co pamiętam, typu latający roślinny. A więc będziemy walczyć. Ajajaj, musi się złapać. Jest najedzony, jest ciężki, nie ucieknie. Jest! No i w tym momencie Kolok. Kolok? Zaraz. Właśnie Kolok. Doczekałeś się Pokemona. I oto jest, będziesz Pokemonem latająco roślinnym. Będziesz Tropiusem, jest to silny Pokemon. Zaraz zobaczymy jeszcze tylko jego naturę. Zaraz zobaczymy się w... I jeszcze trzyma w dodatku. Właśnie wiem przed chwilą. Trzyma w dodatku jeszcze Miracle Seed. Quiet Nature. To chyba zwiększa właśnie. Zaraz sprawdzimy. Specjalny atak albo specjalną obronę, nie pamiętam. Ale ma dobre ataki. Naprawdę dobre. Zaraz się nauczy jeszcze latającego ataku. Mam nadzieję, że ten będzie mógł się nauczyć flya. Jest! I mamy możliwość nauczenia się flya.
Jeszcze sprawdzimy tylko, czy Steel Winga może się nauczyć. Może, uuu. Patrzę, że będzie niezły. Niezłym Pokemonem. I ma 145 HP. Już chyba wiem, kogo użyję do walki w tej sali. A więc żegnam się z wami tym oto akcentem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Bloody Diamond. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Narka.